No to będzie ostatni.
Sery pierdolone kurwa. Po chuj wsiadłeś do tego kurwa auta, jak tankuje. Ma znaczenie, bo kurwa się zjebę.
O, za zero baksów zatankowałem. Kurwa, teraz tamte garnuchy będą. Chyba chujowy moment na to, żeby im tam przeszkadzać. W ich sprawach. W ich sprawkach. Ha. Jest fura tankowana, będzie fura zatankowana, a następnie będzie normalnie jazda, jazda, jazda. Tylko trzeba kurwa na dobre miejsce pojechać. Na dobre jakieś takie miejsce, kurwa, które nie będzie przypałowe dla mnie w żaden sposób. W sumie to na deptaku chyba sobie jeszcze inne lepsze miejscówki. O! Na tym, na molo na pewno są. Na molo to pewnie dałoby radę nawet jeszcze tak się ustawić, żeby było widać, że psiarnia jedzie. W razie jakby co. O, i może tak zrobimy, kurwa. Tak. A, to nie jest mój samochód. To jest mój samochód, bo ten samochód tankowałem, kurwa. Jestem dobry jednak. Jeszcze mnie tak, kurwa, nawet udany wam powiem. Dobra, jedziemy zobaczyć, czy tam jest ten bankomat na tym molo. Ale powinien być. To kojarzę, że będzie. Kurwa, i cały silnik ze szluga sobie zrzuciłem. <clears throat> Powiem wam, że dzisiaj to był chyba najgorszy dzień pod względem protestu rolników. Bo jechałem do Białegostoku dzisiaj i wyobraźcie sobie, że po drodze miałem cztery objazdy z S osiem. Cztery. I ostatecznie kurwa dojechałem na trzynastą, a wyjechałem po ósmej. Więc myślę, że czas całkiem niezły. A jak? Pewnie, że tak, Legia, pewnie, że tak. Kurwa, wsiadaj i jedź gdzie chcesz normalnie. Tylko tu przyjść na tym serwerze Pixa R P. <laughs> Przydumał taką. Rozstawiam aparaturę. Dobra. Już mam.
Do podłogi, co nie? Wrogowie będą zbierać ich z podłogi.
Kurwa mać, chujowe pancze w chuj. <laughs> No, pom, to, to, to dobre kiedyś miał te, faktycznie te ciachy, kurwa, i takie. Ojej, yo, yo, what's up?
E, Jimmy, e, rada, po przyjacielsku, radę dam ci.
What's up, dude? No, no,
Bankomaty?
no.
Nie tutaj.
A dlaczego?
Będziesz miał problemy.
Ale to weź, ja się wytrwanie. <laughs> No a co, a co mówisz, że co tutaj tak co dużo, dużo przyjeżdża? Mnie to wczoraj dwa razy prawie złapali, ale się nie udało im.
No, nie chodzi, nie chodzi o policję.
A o co? O Chińczy... A, a, Little Seoul, okej.
No.
No dobra, dobra, dzięki, że mi powiedziałeś.
To lepiej, żebym ja ci to powiedział, niż oni by cię spotkali i powiedzieli.
Dobrze, dobrze, że mi mówisz. Dzięki.
Dobra, spoko.
Zagadkę muzyczną? Czy kurwa tylko <gasps> pięć kart na, nazbierałem. Trochę chujowo. Jeszcze były, były z Kazem Bałaganem na pewno miałem jakieś takie kurwa zagadki fajne. <clears throat> Ja już nie pamiętam tego kurwa. Musiałem sobie przesłuchać kurwa jakieś nutki. Pamiętam, że miałem na pewno yy, znalazłem nutę na na tym samym bicie, co jest Kaz Bałagane Czarna Magia. O. No nie pamiętam, jak ona się nazywała. Punkty! Poczekajcie, to